Sajmon, co ci się stało? Czemu ty leżysz na ziemi?
O, Jerry, nic mi się nie stało, tylko małpi kibel mnie goni.
Co? Jak to nic? Sajmon... Co cię? Przecież nic cię nie goni.
Zobacz, za mną jest.
Gdzie niby? Co to teraz jest?
Tak, uwaga, to są.
Dobra, weź stąd uciekaj. Czemu on cię w ogóle goni? Ty trzymasz złoty kibel w ręce?
Jerry, tak, bo ogólnie kupię sobie zabawkę, ja mu ją zabrałem, bo też mi się podoba. <chuckles>
Sajmon, bo cię zaraz dorwie, serio jest dosłownie za tobą.
Nie, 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 czemu nie trzymasz ode mnie?
Nie uciekaj, a chyba znowu zostałeś troszkę pokonany i słuchajcie, my takich toalet musimy zdobyć dzisiaj 6, ale bez waszej pomocy nie damy rady, więc stawcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja w tym momencie zabieram ten kibel jeden, okej, pierwszy już właśnie podniosłem. Biegnę teraz od razu do kolejnego, który nazywa się Rambo, żeby zdobyć drugi kibelek, mam dwa na raz i uciekamy jeszcze szybciej, jeszcze dalej. Oni mnie już zaczynają gonić, zobaczcie, co się za mną dzieje. Sajmon, gdzie ty jesteś? Musisz mi pomóc, bo ja sam nie dam rady. Nie, on mnie zaraz dorwie, Sajmon, pomóż mi szybko!
Jerry, poczekaj, już jestem.
Dostałem! Słuchaj, wcześniej mi nie pomogłeś, to chociaż teraz ja biorę te dwie toalety, a ty weź jakoś stój na czatach tak, żeby mnie nie widzieli, okej? Dobra, zatrzymaj, Sajmon, to jest bardzo ważne, bardzo ważne.
Uwaga, tylko czekaj, Jerry, trzymam ich, uwaga, o, uciekł mi jeden!
Dobra, wracamy teraz. Jak ci uciekł? Dobra, gonią mnie już, ale słuchajcie, wiem, gdzie musimy z tym uciec. Tutaj jest facet z kamery, jeśli wejdziemy tu i teraz powinniśmy wejść do góry, to jest tu chyba jakiś właśnie checkpointik, tak? To jest safe zone, czyli nic nie może mi zrobić. Daję mu złote kamery i nie wiem w sumie, co ja teraz za to dostałem.
Uwaga, czekaj, Jerry, ja już wiem, daj mu kamerę, uwaga, nagroda, boom!
Tak, dałem mu kamery. Ej, wow, konfetti poleciało. Dostałem chyba za to 82 dolarki. Możemy wejść jeszcze wyżej? Jeszcze wyżej, a tam wyżej to nie możemy wejść. Sajmon, możesz mi tutaj podsadzić do góry? O, właśnie tu, czekaj, no.
A, Jerry, no po co, zostaw, po co tu skaczesz, nie widzisz, że jest obok?
No ale czemu? No chciałem tam wejść. Co jest niby takiego obok?
Zobacz, tu, Jerry, tylko cicho, uwaga, bo to jest Anakambra Kumbus, taki, jak on cię zobaczy, to.
Uuu. O, anakombraką kombus. Dobra, takiego to jeszcze nie widziałem. Wygląda naprawdę bardzo strasznie. Sajmon, czy chciałbyś spróbować zabrać mu toaletę?
O, uwaga, spokojnie, tylko uwaga, bo on jest największym pająkiem!
Dobra, uciekamy stąd szybko, w długą, dawaj, idziemy teraz do kolejnego bossa Skibidi, zwykłego Skibidi, Bóg Skibidi. Okej, to jest naprawdę dosyć straszne powoli. On nas goni, jak on strasznie wygląda. Co ja teraz mam? Super elixir, dobra, czekaj.
Ej, to jest przeciwnik jakiś, Jerry, uwaga, pozwól, że też zabiorę, pyk!
Wow! Ole, ja to zabiorę, ej, dawaj moje kible, dobra, jestem teraz ogólnie super szybki, więc możemy sobie cyk, zabrać to.
<laughs>
Dalej mam jeszcze jakieś konfetti.
Jak ty szybko biegasz, Jerry, ej, poczekaj, bo Jerry, Anakokumbus mnie zabił.
Ja na nikogo nie czekam, tu jest jeszcze Bóg Skibidi teraz. Czy on cię właśnie dorwał? Dobra, Sajmon został. Ła! Nie zauważyłem jego. Co się ze mną stało?
O, <laughs> Jerry, nareszcie swój prawdziwy skin pokazałeś.
Czemu się... Co? Ale nie śmiej się ze mnie, zmieniłem się jakimś cudem w nubka, nie wiem w ogóle, o co tutaj chodzi.
Ej, Jerry, ale to prawda jesteś nubkiem?
Pójdźmy sobie jeszcze do... Nie, nie jestem nubkiem, nie wiem, czemu zmieniłem się w nubka.
Nie, nie jesteś, uwaga, to kup to, Jerry, kup to, jak nie jesteś nubkiem.
Muszę sobie kupić taką miksturkę i taki pistolecik. Oj, zrobiła się jeszcze noc, a ja nie mam aż tylu pieniędzy. Jest szansa na to, że teraz nie dadzą rady mnie poznać, ponieważ jestem w genialnym przebraniu. Słuchaj, Sajmon, ty bierz jednego, czyli boga Skibidi i musimy jeszcze wypić...
Ej, Jerry, musimy cicho, czy nie?
Co? Co po cichu? Bierz miksturę, pijemy miksturkę.
Po cichu musimy? I bum, jakie po cichu!
Ale dobra. Dobra, lecimy po nich! Ej, co ta miksturka mi dała? Ja myślałem, że będę szybszy dzięki tej miksturce, ona mi sobie za bardzo nie pomogła. Mamy jedną toaletę, lecimy od razu po drugą toaletę i mam teraz dwie toalety, więc od razu stąd uciekam, oni już wyszli teraz z ziemi, goni mnie.
Haha, Jerry, zabrałem mu!
Nie, on mnie goni, on mnie goni. Dobra.
Jerry, jest problem, bo ta miksturka też przestała działać!
Ja mam latarkę, ale nie dam rady przed nim uciec, Sajmon, weź go ode mnie szybko, szybko, zaraz będzie safe zone, proszę, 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 nie, no już byłem tak blisko. Sajmon, jak ci podoba moja nowa broń, widzisz, co mam w ręce?
Uuu, Jerry, a widzisz, jak to pum!
To jest tajna broń, czyli ostry sos. Już nie będą chcieli mnie nigdy więcej. O, co się teraz dzieje ze mną? Dobra, Ej, ja chyba troszkę waliłem z tego, co mi się wydaje, ukradłem dwie toalety.
Jerry, bierz wszystkie szybciej!
Biegnę, biegnę, Simon, teraz już na pewno dam radę. I to było naprawdę dosyć dziwne, ale udało mi się, dwie toalety zostały zebrane. Podchodzimy sobie do kameramena, proszę cię bardzo, twoje dwie złote toalety. Nie wiem, do czego one ci potrzebne, ale skorzystaj z nich bardzo dobrze. Słuchajcie, z tego co widzę, to Simonek jest troszkę smutny. Co ci się stało?
Gram już tyle w tą grę i ja nie wiem żadnej toalety przynieść, no.
A, z toalety, dobra, to teraz pójdziemy do bardzo sekretnego miejsca, tylko jeszcze przed tym kupimy sobie specjalnie 1000 punktów za tylko 80 robuxów i dzięki temu w sklepie możemy kupić prawie wszystko. Weźmiemy sobie minigana, weźmiemy sobie takiego kałacha i nie wiem w sumie co jeszcze, jak ja teraz, o, ale mam broń.
Co ty robisz?
Dobra, biegniemy sobie do policji, Simon, trzeba to załatwić raz na zawsze i zdobyć wszystkie złote toalety na tej mapie. Jeszcze w dodatku wypijemy sobie taki dobry o!
Jerry, złap mnie, jeśli potrafisz!
No to ty mnie złapiesz, jeśli potrafisz, mam właśnie wypity złoty soczek, siemka panie policjancie, jak on w ogóle wygląda?
Co jest?
Dobra, skończyło mi się to, dobra, trzeba się tym zająć. O, strzelamy do niego i czy ja dam radę go zniszczyć? Ej, on jest wolny bardzo, jak do niego strzelam, ale nie wiem, czy ja go pokonam w taki sposób.
Ej, Jerry, bo nie trafisz w niego nawet!
No strzelam do niego, ale on cały czas za mną biegnie, Simon, weź go jakoś zatrzymaj.
Jerry, ty podłogę celujesz!
No to spróbuję z innej broni, może nie, to mi nic w ogóle nie daje. Musimy stąd uciec, pójdziemy sobie jeszcze do pana pająka, on mnie goni cały czas. Prawie się już zatrzymał, w ogóle już praktycznie nie goni, więc idziemy sobie do kolejnego, żeby zrobić wszystkie 6 toalet naraz. Jeśli damy radę to zrobić, to musicie zostawić łapkę w górę. Ja piję sobie jeszcze kolejnego potionka, nie wiem, co on mi da, w sumie to nie da za bardzo nic. I do niego strzelamy, żeby nas został. Jaki on szybki teraz. Simon, biegniesz za mną, żeby mi jak najbardziej pomóc.
Jerry, pewnie ja to zbiorę, jak, wiesz, jakby jakiś kibelek cię złapał.
Nie, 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 spokojnie, już mam 3 toalety, jeszcze tylko 3 do zdobycia. Damy radę to zrobić, pająku, zostaw mnie, nie ma opcji, że mnie dogonicie. Simon, rzuć im jakąś bombę czy coś, to weź mi jakoś pomóc.
Jerry, mam tylko lampę błyskową!
A, lampę błyskową, to naprawdę mi super pomoże. Kolejny sobie biorę w tym momencie. Okej, chyba udało mi się to zrobić. Ej, tu jest jakieś... Nie, nie! No dobra, nie udało mi się.
Nie, nie, Jerry!
Simon, dawaj, co ty, czemu ty mi wszystko zabrałeś? Wiesz co, mogę ci jakoś...
Jerry, ja to tylko podniosłem!
Dobra, to zbieraj wszystkie. O, niszczymy ich wszystkich, cyk, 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 cyk.
Ej, Jerry, on biegnie, biegnie, tu ja nie...
Dobra, zatrzymuję. Ej, czemu? Ej, mi się...
Jerry, ja nie biegam tak szybko!
Ale wiesz co, mi się chyba amunicja skończyła, nie mogę do nich strzelać. Dobra, strzelam do nich szybko, żeby ich zatrzymać. Ty masz, ej, ile masz już? 4 czy 5?
Jerry, nie mam pojęcia, nie umiem liczyć!
Ty masz chyba ostatni nam... Nie, zostały nam jeszcze jeden tylko skibidi zwykły. Gdzie ty teraz jesteś? Szybko wychowaj się do tego budynka, bo cię nie widzę.
Jerry, na boki, uwaga, tylko on mnie dogania coraz szybciej, proszę!
Dobra, dam, strzelam do nich. Ej, no nie, popsuła mi się broń teraz. Czemu mi broń właśnie z niej? Nie mam amunicji, Simon, nie pomogę ci, bo nie...
Dobra, Jerry, jeszcze jakiś jeden dostał uwagę, czekaj, wezmę go, bum!
Zatrzymaj moim konfetti, cyk.
Ej, dawaj tu, dawaj ten kibel!
Masz wszystkie 6?
Mam wszystkie sześć chyba, Jerry, co mam z tym zrobić?
On jest tuż za tobą dosłownie, uciekaj szybciej, bo cię zaraz...
Nie, Jerry, o!
Okej, czy ja coś podniosłem? Nie, chyba nic też nie podniosłem, ale wiecie co? One są dosłownie wszystkie obok mnie, więc być może to jest idealny moment, żeby to zrobić. Dobra, zbieram jeden, teraz tu jest drugi, trzeci, czwarty, piąty, jeszcze szósty.
Ej, dawaj, Jerry, i pyk, mamy to!
Tak, mam wszystkie 6, nie wierzę w to, udało się nam wszystkie 6 zdobyć. Wbiegamy do bezpiecznej strefy i mamy to. Mogę teraz tutaj podejść, mam 13 sekund. Przekazuję 6 złotych toalet, rozumiecie to? Wszystkie 6 za jednym razem.
Uwaga, Jerry, to jest twoja nagroda, boom!
Uuu, kolejna nagroda, cyk. Co ja w ogóle tutaj mam? Ja nie mam tu nic, poza jakąś potką. Nie uwierzę się w to, ale nauczyłem się bardzo wysoko skakać i dzięki temu może wskoczę tutaj. Jest tak, do tajnego pomieszczenia. Halo, mogę tu jakoś przejść dalej? Czemu mnie tutaj zablokowało? Ja chcę tam wejść. Mam na to troszkę inny pomysł. Tutaj wskoczymy, nie da się tu wskoczyć, czyli to jest niestety niewykonalne. Chciałem sprawdzić jeszcze jakieś sekrety, tylko zniknął mi gdzieś Simon. O, jesteś tutaj. Gdzie ty byłeś tyle czasu?
Uwaga, wiesz co, Jerry, tak się składało, że... O, musiałem wypić miksturkę z guacamole.
Uuu, potionka kolejnego, a co ty? Ej, ja też mam potionka dzięki... Czekaj, czy ja podniosłem twoją pustą butelkę? Dobra, a co takiego teraz dobrego masz?
Jerry, uwaga, no Biegłem szybciej, jak widzisz, ale już się skończyło.
A, biegasz szybciej, dobra, skoro jesteś taki szybki, to słuchaj, zajmijmy się oczywiście toaletami, bo to jest na razie najważniejsze. I czy tu jest jakieś wyjście może z tej mapy? Co tam w ogóle lata na niebie? I czy to jest jeszcze The Rock z toaletą na talerzu? Simon, czy ty właśnie ukradłeś mu toaletę?
Uwaga, Jerry, proszę zaraz na pobocze, policja cię goni!
Jak mnie goni policja? Ej, to przecież ona ciebie goni. Ja bym w ogóle chciał skorzystać z mojego miniguna, tylko że ja nie mogę z niego strzelać, żeby mi to ma...
O, Jerry, co tu robi? Po blok jakiś.
No nie wiem, bo cię gonią, na przykład uciekać stąd jak najszybciej. Tam jest jeszcze ten pająk. Ej, w ogóle oni się respią w randomowych miejscach kompletnie.
O.
A Simona właśnie złapała policja. Skoro nie działa mój zwykły minigun, to postanowiłem, że kupię sobie miniguna ze złota za 400 robuxów. Zrobiłeś teraz tak mrocznie.
Ej, Jerry, wiesz, czemu zrobiła się noc?
Nie wiem, czemu zrobiła się noc. Chciałbyś może powiedzieć?
Uwaga, ponieważ <laughs> oczywiście, Jerry, pytaj, bo uwaga, jest tu taki przycisk i...
Ponieważ mam złotego miniguna. Gdzie jest mój... A, tu.
Ej, Jerry, kliknąłem coś!
Ej, co ty? Czy ty właśnie kupiłeś bombę atomową? Przecież to wysadzi cały serwer, nie Simon! Oła, troszkę zostałem zniszczony.
Nie wiedziałem, co to robi.
Ale się zrobiło dziwnie. Dobra, czy ja mam gdzieś mojego złotego miniguna? 6. Jest! Patrz, co ja trzymam w ręce! Złoty minigun.
Nie, Jerry, naprawdę, czy ja za chwilę z serwera atomowego zapłaciłem 400 robuxów?
Co? 400 robuxów dodałeś? Dobra, słuchaj, czemu ja tutaj leżę?
Dobra, wiesz co, Jerry, idę stąd!
Ej, tu leży mój złoty minigun, możesz to podnieść? Gdzie ty idziesz? Chodź tu! Cofnij się do mnie, masz złotego miniguna za darmo!
Gdzie złoty minigun za darmo?
No podnoś go, możesz go dostać?
Tu, uwaga, pyk, let's go!
Dobra, słuchaj, to jest jednak inny plan.
Ej, nie, nie można.
Zabierasz wszystkie toalety, a ja ich eliminuję moim złotym minigunem. Co ty myślisz?
Dobra, panie Jerry, tylko jestem mega wolno biegam, więc on mnie zaraz złapie!
No to ale spokojnie, nie musisz wcale szybko biegać, ja się tym zajmę. Dobra, i co, będziesz nas gonić teraz? Nubku, będziesz nas gonić? Ej, czy ja dam radę go zniszczyć? Ja bym chciał bardzo go zniszczyć, ale to jest chyba niestety jest bardzo niemożliwe. No w żaden sposób, ej, gdzie on wskoczył na lampy? Co to teraz było? To wyglądało dosyć dziwnie, nie da się. Kupiłem złotego miniguna za 400 robuxów, a on kompletnie nie działa. Simon, poczekaj, bo chciałem ci pomóc, one zaczynają cię gonić bardzo szybko dosyć.
Jerry, Jerry, pomocy, bo już...
Dobra, odpalam moją tajną broń, czyli ostry sosik, bo niszczymy wszystkich. No nie, co niestety za bardzo nie pomogło.
Ej, Jerry, on mnie dogania, dogania mnie, dogania, Jerry!
Biorę, no wiem, że cię dogania, ale czekaj, strzelam do nich, staram się bynajmniej strzelać. Simon, ja nie zrobię chyba z tym nic.
No to po co to kupiłeś?
No nie wiem, ja jestem zbyt wolny, a ten minigun nie działa, kosztuje 400 robuxów, a w ogóle ich nie niszczy. Simon, co tam się dzieje? Czy ty jeszcze żyjesz? Jak ty z tego uciekłeś?
Nie, Jerry, Jerry, koniec, koniec, uwaga, Jerry, o!
Co jest? Dobra, czekaj, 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 czekaj! Nie niszczę ich, nie ma opcji, nie ma opcji, dobra, zatrzymuję ich cały czas.
O!
Uciekaj, szybko uciekaj, Simon, wiesz gdzie, na respa uciekaj, zostaw już tego policjanta.
Jak na respa, pomocy, jak to stresujące!
Jest, Simon, uda ci się teraz, wracasz tam szybko, to będzie twój pierwszy odniesiony kibelek.
Jerry, już tak blisko, proszę!
No, jak to w ogóle wygląda, jak oni wszyscy się gonią? Tak, udało ci się, dało się to zrobić, serio?
Tak, uwaga, daję mu to i... Ej, co z tabasco dostałem?
Jest! Sos tabasco, a wiesz, jak go zjesz, wiesz, co się stanie? Spróbuj, Simon, spróbuj, stań w miejscu, stań w miejscu.
Uwaga, czekaj, gdzie jest? No, no, no.
No, spróbuj go teraz zjeść.
Uwaga, i... On już spróbuję.
Dobry, wow, ale cię troszkę nim zakręciło, więc tak jak widzieliście, no udało nam się zdobyć wszystkie możliwe toalety, nawet 6 na raz.
I teraz jeszcze guacamolkę.
No i za to można wypić pikolko, o, bardzo dobre pikolko, bo bardzo wysoko skacze dzięki niemu. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a my widzimy się w następnym odcinku. Narka wszystkim.
Narka.